Sytuacja, w której ludzkość znalazła się, odczytujemy jako głos Boży, jako jakiś alfabet od Boga boskim językiem. Bóg nie przemawia do nas ani po polsku, ani, ani po angielsku, czy w innych językach, ale właśnie takimi działaniami. Odczytujemy to, że Bóg chce na pewno dobra dla ludzkości, dla człowieka. My może ze swojej perspektywy nie widzimy tego wszystkiego, ujemnych skutków działalności naszej ludzkiej w sferze międzyludzkiej, społecznej, ekonomicznej, ekologicznej. I dlatego prawdopodobnie potrzebny był taki głos, krzyknięcie Pana Boga, żeby, abyśmy się zatrzymali, abyśmy spojrzeli z innej perspektywy. I na pewno to, co nas dotyka, jest wezwaniem Boga, aby zmienić tory, po której biegnie nasze życie. Na pewno w tym czasie mamy więcej możliwości reflektować się nad sytuacjami rodzinnymi, międzyludzkimi, zapędzeni zdobywaniem ekonomicznych, finansowych środków do życia, podnoszeniem swoich kwalifikacji, pozycji w świecie, czasami żyjąc obok siebie w jednych pomieszczeniach. Rodzice, dzieci, te relacje były bardzo rozerwane. Dzisiaj, kiedy z musu, z konieczności jesteśmy bardziej wyciszeni, zmuszeni do pozostania na miejscu, mamy szansę, ażeby pomyśleć o najbliższych, co zrobić, aby nasze rodziny nabrały kierunku, który wskazywany jest przez Boga od momentu stworzenia, a tą drogą opisaną, którą Bóg wskazuje nam, jest Pismo Święte. Mamy czas teraz właśnie sięgnąć do lektury Pisma Świętego, do zapoznawania się z myślami ojców Kościoła. Na pewno taka refleksja i takie zatrzymanie, ono pozytywnie wpływie, wpłynie na nasze pozycje, ludzkie pozycje w każdej przestrzeni. I tego właśnie, czego nam do tej pory bardzo brakowało, mamy nadzieję powoli odkrywać, zdobywać i uczyć się żyć według głosu Bożego.